Gotuje czekoladę. Panie, jak ja bym gotował czekoladę, to sto osób, dziewięćdziesiąt na sto by żygało na hali. Gotową po prostu. Gotową, bo to jest taki syrop do gotowania czekolady, jak się przygotowuje czekoladę. Wszystkie fabryki dostają gotowy materiał skądś, pośredników i tylko podgrzewają i to wszystko.
Tak zaraz się wyładuje.
U mnie jest czekoladopodobne to wszystko, co nie?
No.
Ciężko jest, żeby była czekolada, żeby była czekolada, to musi być gorzka i tak dalej, i tak dalej. Ale to było kakao, wiecie, to było kakao. Więc ja teraz jak ostatnio jakiś balsam właśnie sobie kupiłam taki kakaowy i go poczułam, mówię, to nie, że ciąża, tylko po prostu po tym właśnie akcji, to właśnie wtedy miodowałam na tym statku i raz jeszcze, ale to kaca miałam, co nie? To tak nie wiadomo co z czego. Po, po, po prostu, no właśnie tak wydaje mi się, tak wszystko razem zrobię. Bo tak no mocno daliśmy cały czas.
Ja wzięłam rudego, wypełnił, to zostaje.
To był przejazd Tomasza Krajka z Arbuzji, przejazd zespołu.